Otwieram piątą sesję Rady Miejskiej w Szubinie. Na podstawie przedstawionej mi listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy dwudziestu radnych. To stanowi kworum i Rada jest władna podejmować prawomocne decyzje. Na dzisiejszej sesji serdecznie witam członka zarządu Rady Powiatu, radnego Leszka Kubińskiego. Bardzo miło. Serdecznie witam przedstawicieli samorządów lokalnych, sołtysów, przedstawicieli jednostek organizacyjnych prasy, pana burmistrza, pracowników urzędu, naczelników oddziału, radcę prawnego. Serdecznie witam. Na sekretarza sesji dzisiejszych obrad proponuję radnego Andrzeja Wronę. Czy radny Andrzej Wrona wyraża zgodę? Tak. Zgadza się, tak? Dobra, dobrze. Radny wyraża zgodę. Poddaję pod głosowanie sekretarza obrad dzisiejszej sesji, pana Andrzeja Wronę. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że sekretarzem obrad dzisiejszej sesji został pan Andrzej Wrona. Przyjęcie porządku obrad. Czy państwo radni mają uwagi do zaproponowanego porządku obrad? Pan radny Danielewski, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, uwag nie mam, natomiast myślę, że dobrze by było, gdyby Rada Gminy zajęła stanowisko w sprawie zaniechania czy też przesunięcia w czasie budowy trasy S pięć. Myślę, że dobrze by było, gdybyśmy takie stanowisko zajęli.
Taki apel, apel to radny proponuje. Czy jest gotowy tekst?
Nie, nie, ja tak to stawiam, bo być może to będzie odrzucone, więc a jeżeli chodzi o tekst, to myślę, że nie będzie problemu. Usiądzie grupa trzech osób, w przerwie napisze i, i pod koniec możemy przegłosować.
W przerwie. Czy to jest wniosek formalny, tak?
Tak.
Zgłasza pan, żeby przygotować apel, tak?
Tak.
Kto jest zdania przeciwnego? Nie ma. Proponuję ten punkt wprowadzić po punkcie szesnastym, czyli punkcie siedemnastym, stanowisko w sprawie trasy S pięć.
W sprawie zaniechania, tak, tak.
Zaniechania budowy trasy S pięć, tak, dobrze? Po punkcie szesnastym.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zaproszeni goście. Moje sprawozdanie obejmuje okres od trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziesiątego do dnia dzisiejszego, czyli do dnia dwudziestego siódmego stycznia bieżącego roku. Na wstępie kilka e, słów, czy kilkadziesiąt nawet słów odnośnie likwidacji zagrożeń powodziowych e, roztopami, bo takie nam groziły. Od dzisiaj zagraża nam również sprawa dotycząca podwójnego limitu spuszczania wody z Gopła i ze zbiornika w Pakości. Ale zanim do tego dotrę, chcę poinformować, że na czele zespołu zarządzania kryzysowego stoję ja, jak również zastępca pani Katarzyna Błoch-Kipkowska i członkowie Wiesław Stepczyński, Maciej Chłapek, Iwona Kubiak, Piotr Kmieć, Bartłomiej Szweda, Leszek Gutkowski, Renata Michalak, Marek Nowicki, Adam Orlikowski, Mariusz Mantych, Krzysztof Badura i w miesiącu styczniu dokoptowaliśmy do tego składu Renatę Kabulę, Janusza Zygowskiego, ale także nowego szefa Błażeja Berkę Gminnej Spółki Wodnej. Chcę powiedzieć, że wszystkie dane są na stronach internetowych Urzędu Miejskiego i chcę powiedzieć, że do Państwa dyspozycji, czyli mieszkańców, byliśmy przez cały okres czasu, chociaż między nami a społeczeństwem dochodziło nieraz do różnych ocen sytuacji, która była w poszczególnych miejscowościach. Zanim przejdę do sprawy, powiem tylko tyle, że w grudniu najgorsza sytuacja była w Chobielinie. W Chobielinie jest wyprowadzona rodzina do świetlicy byłej wiejskiej w Starym Jarużynie. Przebywa tam do dzisiaj. Chcę powiedzieć, że w Jarużynie jakby w ostatnim okresie woda opadła, ale myślę, że od dnia dzisiejszego będzie się podnosiła z uwagi na to, że jeśli zwiększono podwójną ilość spuszczania wody ze zbiornika Pakowskiego i z, z Noteci i z Gopła, temat wróci i z powrotem. E, chcę powiedzieć Państwu, że również były problemy w Zamościu po, na przejściu dla pieszych pod mostem. Zabezpieczyliśmy to z tym, że no, część społeczeństwa, bo byłem tam czterokrotnie, korzystała z przejścia, mimo że woda była, chodziła sobie po ułożonych przez naszego pracownika kostkach. Tam było zabezpieczone przejście dla pieszych, dla młodzieży. Współpracowaliśmy tutaj dosyć ostro z dyrekcją szkoły. Ale realizacja jest zawsze taka, że ludzie sobie wybierają najłatwiejszą drogę, czyli chodzą tam, gdzie im jest najkrócej, a nie tam, gdzie im się każe. Stąd było i do dnia dzisiejszego tak jest. Chyba że wody przybędzie kolejne dziesięć centymetrów, to już wtedy nie wejdą, bo nie przejdą. I wtedy będą musieli iść odwrotnie. Chcę powiedzieć, że sytuacja niepowodziowa, tylko zagrożenia wodami gruntowymi była bardzo duża w Kołaczkowie i jest do dnia dzisiejszego. Na ulicy Słonecznej, Polnej i tych wszystkich pozostałych. Chcę Państwa poinformować, że w Kołaczkowie wypompowaliśmy mm, przy pomocy Państwowej Straży Pożarnej dziesięć milionów litrów wody z jednego i z drugiego zbiornika i ten, ten okres trwał tam blisko cztery pięć dni. I ponieśliśmy tam spore koszty, bo sama ropa kosztowała nas prawie siedem tysięcy złotych. Korzystaliśmy również z częstych firm pana Henerta przy wypompowaniu, Herneta przy wypompowaniu wody ze Słonecznej, z Powstańców Wielkopolskich i z innych miejscowościach, również w Szubinie, Rynarzewie, gdyż zalewało to po prostu Ludziom piwnice. Podobnie było przy ulicy Poziomkowej, Okop w Szubinie, Okopowej w Królikowie, Słupowej w Królikowie. Chcę poinformować Państwa, że do dnia dzisiejszego koszty nasze ogólne to są około trzydziestu tysięcy złotych dodatkowo. Zużyliśmy, na co nie mamy pieniędzy zresztą w budżecie. Zużyliśmy sto dwadzieścia, tysiąc dwieście worków na wały przeciwpowodziowe i około siedemdziesiąt ton piasku. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć tak, że nie ma na dzień dzisiejszy możliwości ogłoszenia klęski żywiołowej, czego się ode mnie domagają niektórzy mieszkańcy, z tego względu, że nie ma zagrożenia życia na terenie miasta i gminy, jeśli chodzi o podtopienia. Natomiast jeśli się okaże, że poziom wód spuszczanych z Gopła będzie tak duży, że wrócimy do poziomu roku dziewięćdziesiątego drugiego albo osiemdziesiątego drugiego, wtedy takie skutki możemy ewentualnie rozważyć. Chcę powiedzieć też Państwu, że po mojej penetracji całego miasta i gminy mogę powiedzieć tutaj z czystym sumieniem, że ilość wody, poziom wody na terenie miasta i gminy, a szczególnie gminy, to jest w granicach trzydziestu pięciu do czterdziestu procent z osiemdziesiątego drugiego roku z tej dużej powodzi. Oczywiście przy dużym dozie zrozumienia, dużej dozie zrozumienia tych, których zalewa, czy tam podtapia. Bo to jest, że tak powiem, zupełnie inny poziom rozmowy. Natomiast wielu naszych mieszkańców uważa, że się wybudowali w odpowiednich terenach, na odpowiednich gruntach. Przez dwadzieścia osiem lat nie było dużej wody. Pokolenia dwa nie pamiętają terenów zalewowych wokół Szubina i wszyscy uważają, że wszędzie się w Szubinie można pobudować, wystąpić do burmistrza. Jak się nie da warunków zabudowy, to się jeszcze pisze skargę i się straszy burmistrza karami za niewydanie decyzji. Potem jak jest to zalane, to się dzwoni do burmistrza w nocy i do moich służb, że trzeba przyjechać i tą wodę pompować. Więc chcę zwrócić uwagę na to, że sprawa jest niezwykle zło-, zło-, złożona, natomiast nie jest to temat taki, że my byśmy mieli u nas na terenie gminy zagrożenie życia. Zagrożenie mienia tak, natomiast nie życia. Chcę powiedzieć też Państwu, że najgorsza sytuacja, jeśli chodzi o tereny podtopione wodami gruntowymi, to jest Małe Rudy i Słonawy. To są te, o, to są tereny, które od wieków były, że tak powiem, najniżej położone, jeśli chodzi o, jak ja tu pamiętam. Rynarzewo jest jeszcze w miarę możliwości, w Rudach jest gorzej. Rynarzewo będzie podtopione wtedy, kiedy na Noteci się poziom wody podniesie od trzydziestu do pięćdziesięciu centymetrów, jak dojdą e, wody do pani Marii, bo tak kiedyś było. Kiedyś tego, ale do tego jeszcze jest potrzeba minimum około czterdziestu pięciu centymetrów, także spokojnie. Spokojnie. E, I tutaj chcę Państwu powiedzieć jedną rzecz, że wiele urządzeń melioracyjnych, o których dzisiaj ludzie mają pretensje, że są niedrożne, to zostały uszkodzone na tych terenach zalewowych przez tych, którzy tam się budowali.
Przez tych, którzy są, tam się budowali. I oczywiście dochodzi między nami do dosyć ostrych spięć i skarg, które piszą na mnie mieszkańcy i, i piszą, że tak powiem, ci, co się tam wybudowali. Ale chcę wyraźnie powiedzieć, że nie ma dzisiaj możliwości jakby reaktywowania tego w tym temacie, kiedy to jest wszystko zalane. Będziemy na ten temat rozmawiać w momencie, kiedy to się wszystko uporządkuje. A jeśli chodzi o Kołaczkowo, to chcę powiedzieć tak. No, może być taki przypadek i tutaj wyraźnie chcę powiedzieć Państwu, zanim Państwo słyszycie interpelację, że może być tak, że przy budowie obejścia trasy S pięć od Łachowa, czyli jakby obwodnicy Szubina, mogły być uszkodzone dwie studzienki przez wykonawców. W tej chwili jakby odkrywamy to, próbujemy badać, ale też jest prawdą, że ten rurociąg jest w większości zatkany, tak bym to powiedział delikatnie, czymś, co nie powinno płynąć z Kołaczkowa. Bo ci, co pompowali, czyli jakby fekaliami, bo zdecydowana część, przesadzam może, połowa, nie obrażając pozostałej części Kołaczkowa z tych dwóch ulic, jest jakby nielegalnie podłączonych i w momencie, kiedy nie było przez trzydzieści czy dwadzieścia osiem lat wody, nie było problemu. Przyszła raz duża woda roztopowa i wszystkich zalała. Do tematu będziemy wracać, będziemy próbowali to regulować, woda opadnie, będziemy, że tak powiem, próbować to z odpowiednimi służbami uregulować. I na koniec jeszcze jest jedna sprawa. Część z rolników do mnie dzwoni i chce ogłoszenia klęski żywiołowej w rolnictwie. Ja chcę zwrócić uwagę, że to nie jest temat agrotechniczny, jeśli chodzi o ogłoszenie teraz klęski żywiołowej. Część rolników, i tu powiem wyraźnie na tej sali, bo ja jestem, co prawda po zawodowej szkole rolniczej, ale trochę się jeszcze na tym znam, że jak nie zdążyła zrobić orki jesiennej, zimowej do końca października, to w listopadzie jej już nie zrobiła, bo rzeczywiście nie szło wjechać. Natomiast część, która zdążyła, to zdąży. Natomiast e, dzisiaj, że nie można wjechać na pole, to nie jest wina, e, że tak powiem, jakby no, terminu agrotechnicznego. Zobaczymy, jak będzie temat wyglądał piętnastego marca, wtedy, kiedy będzie można już coś określić. Nie ma podstawy na dzień dzisiejszy ogłoszenia klęski w rolnictwie z uwagi na to, że trudno oszacować, jakie będą rzeczy za dwa miesiące, bo dzisiaj jest dwudziesty siódmy, myślę, że gdzieś do piętnastego marca możemy ewentualnie oczekiwać jakiejś tutaj w tym temacie decyzji. Jeśli wyjdzie rzeczywiście tak, że będzie to już na początku marca, to będziemy się do tego przymierzać. Ja jestem w kontakcie z Urzędem Wojewódzkim, w Bydgoszczy z Wydziałem Rolnictwa i muszę powiedzieć, że jeśli będzie taka konieczność, będziemy ten temat rozważali. Dzisiaj, na dzień dzisiejszy, mówimy ewentualnie o klęsce podtapiania i powodzi, której u nas notabene w tym zakresie nie ma. Szanowni Państwo, ponadto chcę poinformować, że zgodnie z paragrafem trzy ustęp drugi rozporządzenia Ministra Sprawiedliwości z dnia pierwszego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie podmiotów, w których jest wykonywana kara ograniczenia wolności oraz praca społecznie użyteczna, poinformowałem na jego wniosek prezesa Sądu Rejonowego w Szubinie, że w dwa tysiące jedenastym do wykonywania prac zostanie skierowanych do gminy Szubin około dziewięćdziesięciu skazanych, czym nie jestem, że tak powiem, w pełni usatysfakcjonowany, bo ja muszę tych ludzi przeszkolić, dać im różnego rodzaju wyposażenie i oni u nas odbywają karę odpracowywania, które mają zamienione wyroki karne. I muszę powiedzieć, że y, trudno jakby mi wskazać jest inne podmioty z uwagi na to, że nikt tych delikwentów po prostu nie chce. Wydałem także zarządzenie w sprawie nadania numerów porządkowych nowych w Zamościu, Szubinie, Szkocji i Żurczynie. Stosownie do artykułu sześćdziesiąt osiem i sześćdziesiąt dziewięć ustawy z dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych, ustawa ta nakłada na burmistrzów obowiązek zapewnienia funkcjonowania adekwatnej, skutecznej i efektywnej kontroli zarządczej. To jest coś nowego, co zostaje w tym roku wprowadzone. Kontrolę zarządczą stanowi ogół działań podejmowanych dla zapewnienia realizacji celów zadań w sposób zgodny z prawem, efektywny, oszczędny i terminowy. W celu wykonania nałożonego na mnie obowiązku wydałem dwa zarządzenia. Pierwsze dotyczy ustalenia zasad kontroli zarządczej w Urzędzie Miejskim w Szubinie i jednostkach organizacyjnych. Drugie zarządzenie określa misję, zasady, tryb wyznaczania celów Urzędu Miejskiego w Szubinie i jednostek organizacyjnych oraz monitorowania i oceny ich realizacji. Zapisy zarządzeń zostały omówione na dwóch naradach z kierownikami jednostek organizacyjnych gminy Szubin oraz na naradzie z kierownictwem urzędu. Tu chcę powiedzieć, że jest to nowum i chciałbym, jakby Państwo byli zainteresowani, możemy w tym temacie się spotkać i byśmy określili, czego to dotyczy. Musimy określić misję, cel, kierunki wszelkiego rodzaju działań, które będą podejmowane. Jest to, że tak powiem, nowa rzecz, która wymaga opracowań i pilnowania. Określiłem także regulamin udzielania zamówień publicznych, których wartość nie przekracza wyrażonej w złotych równowartości czternaście tysięcy euro w Urzędzie Miejskim w Szubinie. sześć. Wydałem zarządzenie w sprawie określenia wysokości czynszu oraz pozostałych opłat z tytułu najmu świetlic wiejskich oraz ich wyposażenia. Zmiana zarządzenia spowodowana została w zasadzie podwyżką V A T-u tylko. Przeznaczyłem do sprzedaży w drodze przetargu ustnego nieograniczonego nieruchomość gruntową położoną w Szubinie oznaczoną geodezyjnie jako działka dwa tysiące dziewięćdziesiąt przez dwa o powierzchni czterystu pięćdziesięciu dwóch metrów kwadratowych Wykaz nieruchomości został wywieszony w tablicy ogłoszeń w urzędzie. Informacje podano w prasie oraz w lokalnej stronie, na stronie B I P. Chcę powiedzieć, że to dotyczy działek na, za ulicą Leśną w kierunku dawnych, dawnego pola zakładu poprawczego. Po prostu sąsiedzi nie chcą tej działki kupić, w związku z tym przeznaczona została na sprzedaż. Postanowiłem sprzedać w drodze pierwszego przetargu ustnego nieograniczoną nieruchomość gruntową niezabudowaną położoną w Kowalewie, oznaczoną geodezyjnie jako działka pięćset siedemdziesiąt pięć o powierzchni tysiąc dwudziestu ośmiu metrów. Cenę wywoławczą ustaliłem na kwotę pięćdziesiąt tysięcy złotych netto. Przetarg odbędzie się dwudziestego drugiego lutego w urzędzie. Warunkiem uczestnictwa jest wadium w wysokości pięciu tysięcy złotych. Jest to jedna z działek, która w sporny sposób trafiła od byłego właściciela do nas z powrotem jako do, do urzędu. I sprzedajemy ją na wolnym rynku. Przeznaczyłem do sprzedaży w drodze przetargu ustnego nieograniczonego nieruchomość gruntową położoną w Kornelinie, oznaczoną geodezyjnie jako działka sto dziewięć przez siedem o powierzchni osiemdziesięciu ośmiu metrów kwadratowych. Wykaz został wywieszony na tablicy i w urzędzie, informacja jest w B I P ie. Sprawa dotyczy jakby malutkiej działki, którą chce kupić sąsiad, a ta działka jest nasza w Kornelinie na poprawę jakby warunków, z tym, że sprzedajemy ją jako działkę, y, możliwość zakupu do okolicznych działek, w, między którymi ona się mieści. Czyli jakby to jest przetarg ograniczony do tych właścicieli działek, które sąsiadują z tą działką. Postanowiłem sprzedać w drodze pierwszego przetargu ustnego nieograniczonego nieruchomość gruntową niezabudowaną położoną w Szubinie numer dwieście dziewięćdziesiąt dwa przez sześćdziesiąt cztery o powierzchni trzysta osiemdziesiąt sześć metrów kwadratowych. Cenę wywoławczą ustaliłem na kwotę trzydziestu tysięcy złotych. To jest też podobna ta działka jak pierwsza na osiedlu leśnym w ramach podziału. Takie małe działki powstały, w związku z tym no, chcemy się tego po prostu pozbyć, może sąsiedzi to kupiąc. Warunkiem uczestnictwa w przetargu jest wpłacenie wadium w wysokości trzech tysięcy złotych, a cena, jak już mówiłem, jest trzydzieści tysięcy. Przeznaczyłem do sprzedaży w drodze bezprzetargowej nieruchomość gruntową położoną w miejscowości Chobielin, oznaczoną geodezyjnie jako sto trzydzieści trzy przez jedenaście o powierzchni sto pięćdziesiąt dziewięć metrów kwadratowych na rzecz właściciela przyległej y, nieruchomości oznaczonej jako działka sto trzydzieści trzy przez czternaście na poprawę warunków zagospodarowania tejże nieruchomości. Wykaz został wywieszony i w prasie lokalnej i na stronie internetowej informacja została zamieszczona. Przeznaczyłem do wydzierżawienia w drodze bezprzetargowej sześć nieruchomości gruntowych położonych w Szubinie pod lokalizację garaży blaszanych. Wykaz tych nieruchomości został wywieszony na tablicy ogłoszeń w urzędzie. Informacje podano w prasie lokalnej oraz na stronie internetowej. Chcę poinformować, że to są tereny pod garaże wolne, które jakby no, czekają na e, Wydzierżawienie przez tych, którzy mają tam na tym terenie blaszaki postawione. Tak, panie Zbyszku, czy nie?
Nie, to jest przedłużenie.
Aha, to jest przedłużenie, przepraszam.
Tam nie ma nic nowego.
To nie jest nic nowego. Czyli jakby ludzie mają, a to musimy w formie przedłużenia, bo, bo na, na, na czas następny musi być przedłużenie. Przepraszam. trzynaście. Na podstawie uchwały Rady Miejskiej w Szubinie z dnia trzydziestego września dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie uchwalenia regulaminu zespołu interdyscyplinarnego wydałem zarządzenie w sprawie powołania tego zespołu. Państwo pamiętacie, że podejmowaliście w tym temacie uchwałę trzydziestego września i powołałem tutaj cały skład, panią Dominikę Sobucką, przedstawiciel Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, panią Renatę Michalak, którą Państwo znacie, Wojciecha Benistę, przedstawiciela Policji, Violettę Zielińską, przedstawiciela oświaty, Emilię Pruszak, przedstawiciela Służby Zdrowia, Agnieszkę Sonnenberg, przedstawicielkę Rodzinnego Ośrodka Diagnostycznego i Mieczysława Klimka, przedstawiciela Krainy Uśmiechu i Piotra Cieślewicza, kuratora sądowego. Ten zespół musi być powołany i taką, takim zarządzeniem ten zespół jest. Postanowiłem zaciągnąć krótkoterminowy kredyt bankowy, tak zwany debet w Banku Spółdzielczym w Szubinie. Na razie z niego jeszcze nie korzystamy, ale myślę, że z uwagi na sytuację finansową, jaka jest, będziemy pewno z niego korzystać. Jest on do spłaty w terminie do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące jedenastego roku i będzie on pomagał nam w bieżącym funkcjonowaniu gminy Szubin. Tutaj mogę przy okazji poinformować, że dzisiaj jest dwudziesty siódmy styczeń, w miarę możliwości na bieżąco funkcjonujemy, a konto mamy praktycznie zerowe. Dokonałem przeniesień pomiędzy paragrafami w ramach działu. Dokonano przeniesienia w rozdziale sześćdziesiąt tysięcy szesnaście drogi gminne z remontów na pozostałe usługi kwotę sto pięćdziesiąt tysięcy złotych w celu zabezpieczenia środków na akcję Zima. Dodatkowo przeniesiono z rezerwy na zadania kultury fizycznej kwotę sto osiemdziesiąt złotych na sfinansowanie zadania z zakresu sportu przedstawionego w ofertach konkursowych. Uwagi na to, że nam brakło, to jest tysiąc osiemset złotych, jakby z rezerwy swojej to przekazałem. Dokonano także przeniesienia w rozdziale Urzędy Województwa kwoty dwieście złotych i dziewięćdziesiąt w celu zabezpieczenia środków na wypłaty świadczeń wynikających z przepisów B H P oraz na badania okresowe pracowników. Te sto pięćdziesiąt tysięcy to chcę powiedzieć wyraźnie, że to jest suma, która pozwoliła nam na zapłacenie wszystkich długów z roku ubiegłego za akcję Zima. Akcja Zima dotychczas kosztowała nas już blisko pięćset tysięcy złotych, bez miesiąca stycznia. Zwołałem wiejskie zebrania wyborcze na terenie gminy Szubin. Pierwsze zebranie odbędzie się dzisiaj w miejscowości Brzuski. Harmonogram zebrań zostanie Państwu przekazany do wykorzystania. Zachęcam Państwa radnych do udziału w tych zebraniach. My z zebraniami startujemy generalnie z wyjątkiem Brzuzek i Słonaw, gdzie musimy zrobić te zebrania szybciej, bo w Brzuskach pani złożyła rezygnację, a w Słonawach pan sołtys zmarł.
Od trzeciego chyba marca startujemy, cały marzec i pół kwietnia. Zebrania będą się odbywały w poniedziałki i, śro-, i środy. Czwartki, przepraszam, poniedziałki i czwartki. Państwo dostaniecie to, cały harmonogram. Postanowiłem sprzedać w drodze przetargu ustnego nieograniczonego nieruchomość gruntową niezabudowaną położoną w Szubinie, oznaczoną geodezyjnie jako działka dwieście pięćdziesiąt osiem przez dwadzieścia dwa o powierzchni tysiąc siedemset siedemdziesiąt cztery metry za cenę sto czterdzieści tysięcy złotych netto. Przetarg jedenastego marca w Szubinie. Ogłoszenia, tak jak już mówiłem, wadium sto tysięcy. I podobnie postanowiłem sprzedać w drodze przetargu yy, nieograniczonego drugą nieruchomość. To jest sąsiednia nieruchomość dwieście pięćdziesiąt osiem przez dziesięć o powierzchni dziewięćdziesiąt dwa metry kwadratowe i dwieście pięćdziesiąt osiem przez dziewiętnaście o powierzchni trzysta osiem, trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt metrów za sumę trzysta tysięcy netto. Przetarg też jedenastego marca. To są jakby działki na skrzyżowaniu ulicy Pałuckiej i Wiewiórowskiego pod budownictwo mieszkaniowe wysokie. E, mamy w tej chwili dwóch jakby oferentów, którzy są tym zainteresowani. Zobaczymy, kto to w przetargu kupi. Dnia dwudziestego ósmego stycznia w Urzędzie Miejskim odbędzie się przetarg nieograniczony na świadczenie usług w zakresie opieki nad bezdomnymi zwierzętami z terenu gminy Szubin, polegających na wyłapywaniu, transportowaniu i przetrzymywaniu zwierząt w pogotowiu dla bezdomnych zwierząt. Dnia dziewiątego stycznia na terenie gminy odbył się wielki finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Chcę Państwa poinformować tylko, że zebrano trzydzieści dwa tysiące sto pięćdziesiąt dziewięć złotych i cztery grosze i przy okazji tej informacji chciałem wszystkim tym, którzy się tym zajęli, serdecznie podziękować. Dnia jedenastego stycznia odbyła się uroczystość z okazji dziewięćdziesiątej drugiej rocznicy wyzwolenia Szubina. Organizatorem uroczystości było Muzeum Ziemi Szubińskiej. Państwo część brała udział w tym, więc nie będę tu omawiał. Chcę powiedzieć, że w tym dniu złożyliśmy kwiaty, tak jak było w decyzji Wysokiej Rady. dwudziestego dziewiątego grudnia między dziewiątą a szesnastą odbędzie się w Szubinie taki pierwszy halowy turniej seniorów piłki nożnej o Puchar Burmistrza. Chciałbym Państwa o tym poinformować, szczególnie członków Komisji Oświaty, żebyście, jakby była możliwość, Państwo wzięli w tym udział. W dniu wczorajszym odbyło się w Urzędzie Miejskim w Szubinie spotkanie w sprawie inwestycji pod nazwą Przebudowa rynku i przyległych ulic Świętego Marcina, Młyńskiej, Kilińskiego Wyzwolenia. W spotkaniu wzięły udział trzydzieści cztery osoby, byli to mieszkańcy Szubina, przedsiębiorcy z rynku, pracownicy urzędu, przedstawiciele wykonawców i prasy. Chcę powiedzieć, że dzisiaj w prasie, w, w Gazecie Pomorskiej jest z tego y, sprawozdanie. Chcę poinformować Państwa, że Państwo sprzedawcy chcą ze mną, czy handlowcy, wejść w spór zbiorowy sądowy, przynajmniej część. Zobaczymy, nie mogę im tutaj tego zakazać. Natomiast mogę poinformować, że Wykonawca będzie się starał tak robić, żeby w miarę możliwości było jak najmniej problemów. W pierwszej kolejności realizowane będą jakby przejezdność ulicy Świętego Marcina z Winnicą i tutaj z ulicą Młyńską. Termin zakończenia prac na rynku koniec czerwca tego roku, a natomiast przejazdy może się uda, jak pozwolą warunki, inspektor nadzoru podpisze zgodę na wejście na budowę. Może to być trzy tygodnie, może trzy i pół i wtedy jakby pierwsze przejazdy ulicą Świętego Marcina i ulicą Winnicą mogą się odbywać. Natomiast chcę wyraźnie powiedzieć, i to wczoraj zasygnalizowałem na spotkaniu, że to jest jakby początek problemów e, komunikacyjnych na terenie miasta. One będą się ciągnęły prawie dwa lata i one będą związane z przebudową ulicy Świętego Marcina, ulicy Szkolnej, ulicy Wyzwolenia, ulicy Młyńskiej szczególnie i Kilińskiego. Także też, żebyście Państwo dobrze rozumieli, przebudowa rynku w Szubinie to nie jest rynek. Rynek stanowi jedną trzecią wszystkich prac. Prace będą wykonywane na całej części Starego Miasta. Od Młyna, wzdłuż Gąsawki, Paderewskiego, Winnica i ulica Szkolna, Wyzwolenia i Świętego Marcina. Także problemy, z rozbu-, z, że tak powiem, komunikacyjne będą. Będziemy je na co dzień rozwiązywali i pewno jeszcze zebrań i kontaktów z nami, że tak powiem, będzie sporo mieszkańców. Wczoraj próbowałem wytłumaczyć, dlaczego tak jest. Część społeczeństwa zrozumiała, część, że tak powiem, mniej. W związku z tym byli też i tacy, którym to się bardzo podoba, byli tacy, którym się to nie podoba, tak jak w każdym środowisku. I na koniec chciałem też Państwa poinformować, że zgodnie z artykułem trzydzieści a ustawy z dwudziestego szóstego stycznia osiemdziesiątego drugiego roku Karta Nauczyciela, gdzie jakby jesteśmy zobligowani do wyrównywania ewentualnych niskich poborów naszych nauczycieli, że w wyniku dokonanej analizy mogę poinformować Państwa, że w roku dwa tysiące jedenastym nie będziemy płacić nauczycielom wyrównań, a wręcz odwrotnie chcę poinformować, że nauczyciel miesięcznie miał, nauczyciele poszczególni mieli miesięczne nadpłaty w pensji i tak. Nauczyciel stażysta miesięcznie miał więcej dwadzieścia osiem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy na miesiąc. Nauczyciel kontraktowy dwieście czterdzieści trzy złote dwadzieścia pięć groszy na miesiąc. Nauczyciel mianowany sto osiemnaście złotych osiemdziesiąt złotych groszy na miesiąc i nauczyciel dyplomowany sto sześćdziesiąt cztery złote i czterdzieści cztery grosze na miesiąc. Wynika z tego, jak już mówiłem, że w roku bieżącym nie będziemy płacili wyrównania nauczycielom za niskie pobory. Dziękuję bardzo.